10 stycznia w hali sportowej Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Pile rozegrany został już drugi mecz charytatywny z okazji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy pomiędzy koszykarzami klubu sportowego Basket Piła a drużyną VIP-ów. Główne spotkanie poprzedzone zostało meczem pokazowym najmłodszych adeptów pilskiego klubu. Chłopcy i dziewczęta ze szkół podstawowych rozegrali 20-minutowy mini-mecz koszykówki. Klub sportowy Basket prowadzi zajęcia dla najmłodszych koszykarzy już od ponad roku. Pod okiem wykwalifikowanych trenerów Tomasza Pochylskiego, Macieja Tudlewskiego oraz Grzegorza Przewoźniaka. Do pilskiej szkółki koszykarskiej może zapisać się każdy, a więcej informacji na ten temat można uzyskać na stronie klubowej basket.pila.pl.
15. Patryk przy piłce, wyprowadzanie akcji, Filip Brzeziński. 8 sekund, rzut i trafił.
Po meczu pokazowym rozpoczęło się główne spotkanie wieczoru, w którym jako pierwsze do boju stanęły juniorki Basketu Piła, a ich przeciwnikami była drużyna VIP-ów w składzie wiceprezydent Paweł Dalke, przewodniczący Rady Miasta Paweł Jarczak, wiceprzewodniczący Rady Powiatu Krzysztof Pabik, dyrektor Mosiru Piła Krzysztof Kijak, radny miejski Krzysztof Muchewicz, dyrektor Szkoły Podstawowej nr 12 Marcin Borowicz, kierownik obiektów sportowych Mosir Piła Ireneusz Jaskółka, redaktor sportowy Tygodnika Nowego Mariusz Markowski, dyrektor gabinetu starosty Marta Wojnar oraz dzisiaj grający trener Andrzej Czyż.
Pana Grzegorza Wodolskiego i pana Marka Rudzkiego oraz dwóch pań, które wystąpiły rok temu, pani Kasia.
Wyjątkowy dzień dzisiaj Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zagrała w pilskiej hali PWSZ.
Który to kosz?
Drużyna Basketu Piła. Właściwie wszystkie kategorie wiekowe Basketu Piła skonfrontują się z naszymi krawaciarzami, z drużyną VIP-ów Piła. Właśnie rozpoczęła się pierwsza kwarta, w której zawodniczki juniorki basketu grają przeciwko VIP-om w składzie Paweł Dalke, Paweł Jarczak, Krzysztof Kijak, dyrektor ze szkoły podstawowej Marcin Borowicz oraz jedyna w składzie VIP-ów dyrektor gabinetu starostwa Marta Wojnar. I widzimy przy piłce Paweł Jarczak, zbiórka Pawła Dalke. Wiceprezydent zebrał, jednak nic już z tą piłką pod koszem nie zrobił. O, świetnie. Bliski przechwytu był Paweł Jarczak,
Wielkie brawa.
przewodniczący Rady Miasta.
Wznowienia.
Ale piłka wyszła w aut, jak widzieliśmy. Przy piłce Martyna Skajga.
Strata. Marcin Borowicz przeszedł.
Dzisiaj oczywiście wszystkie pieniądze z tego spotkania zostaną przekazane na wsparcie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Oprócz samego spotkania będą tutaj prowadzone licytacje.
To jest
Między innymi do wylicytowania będzie piłka zespołu z podpisami zawodników Asseco Prokom. Także gratka dla koszykarzy.
Ale są pierwsze punkty, proszę.
Widzimy, pierwsze punkty dla VIP-ów zdobyła pani Marta Wojnar.
Taktyki.
Jest 2-0 prowadzenie VIP-ów. Magda Pyszniak szybko oddaje. Za dwa punkty odpowiada Magda. Już jest remis 2-2. I przy piłce Krzysztof Kijak. Marcin Borowicz, podanie do środka do Pawła Jarczaka. Piłki nie złapał przewodniczący Rady Miasta Gosia Tomsa.
Tomsa wyprowadza podanie i punkty.
Asysta Gosi Tomsy. Magda Pyszniak zdobywa swoje kolejne dwa punkty. Już jest 4-2 prowadzenie zawodniczek basketu Piła.
Ławka rezerwowych drużyny Wipów żyje.
Krzysztof Kijak, Jarczak. Paweł Jarczak z półdystansu nie trafia. Świetna zbiórka. Wiceprezydent nie trafia. Dobitka Marcin Borowicz i są dwa punkty dyrektora szkoły podstawowej numer 12.
Ławka rezerwowych żyje. Co za życie, tak?
Martyna Skajga przy piłce, ostatnią, która dotykała piłkę, i rozgrywający drużyny krawaciarzy Krzysztof Pabich.
W linii 5. Jest zmiana dziewczyn
Krzysztof Pabich oczywiście zawodnik, który
przez chłopaków, kadetów, juniorów, Basket Piła.
częściej grywa w piłkę halową,
Akcji Martyna Stajda, wejście pod kosz i kolejne punkty.
ale jak widać tutaj koszykarsko też nie odstaje umiejętnościami. Asysta Krzysztof Kijak, podanie do Pawła Jarczaka
Akcja ładna i Paweł Jarczak.
i mamy remis 8-8. No, ładny blok Pawła Jarczaka zbiera, piłkę przyjmuje Ireneusz Jaskółka. Przez chwilę przy piłce był Mariusz Markowski. O, ponownie Mariusz Markowski przy piłce. Jest to zawodnik, który
Na boisku nowy zawodnik, pan Mariusz Markowski.
też częściej grywa w piłkę halową. Właściwie prowadzi Pilską Ligę Piłki Halowej.
Pan Krzysztof. Nie udało się.
Piątek piłkarskich. Martyna Skajda, lewa ręka.
Martyna, kolejny rzut. Zbiórka, niewysoka Magda Pyszniak, ale zbiera piłkę. I Małgorzata zostawia punkty.
Małgorzata Zasada zdobywa punkty, jest 8-8.
Drużyny.
O czas prosi trener.
Poproszę bardzo, 30 sekund przerwy.
Trener basketu Piła. Widzimy zmęczenie tutaj. Jakieś komentarze, ustalenia Vipowie teraz prowadzą. Paweł Jarczak tutaj dowodzi. Zobaczymy, co powie trener Czyż. Może teraz się pojawi trener basketu Piła, Andrzej Czyż na boisku.
Ustalają krycie nasi krawaciarze zawodników basketu Piła. A za chwilę w szeregach basketu Piła wystąpią juniorzy. Także już nieco trudniej, poprzeczka idzie w górę. Skład drużyny juniorów to z numerem 7 Sebastian Jagła, z numerem 10
Tak jest, zmiana piłki, gramy teraz już
Marek Kubik, z 6 Marcin Uliczka, z 12 Bartłomiej Domański, z 9 Mikołaj Zabrowski.
7. Tak, została zblokowana. Prawie przechwyt pan
I przy piłce numer 9 Mikołaj Zabrowski.
Andrzej Czyż, pan Krzysztof Rady Miasta.
Nie trafia. Bardzo ładna dobitka. Marek Kubik z pół dystansu. Techniczny, ładny rzut. Złożył się do rzutu Marek. Zdobywa 2 punkty.
Podanie pana Pawła.
Podanie do środka do Pawła Dalke. Paweł Dalke nie trafia. Krzysztof Pabich.
Basket?
Krzysztof Pabich, bardzo długie podanie. Aj, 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 aj. Prawie tutaj zderzyli się zawodnicy.
Basket Piła?
Widzimy, przewodniczący odczuł to zderzenie.
Basketem, ale proszę bardzo.
Za 3 punkty niecelnie Paweł Jarczak.
12-8.
Piłkę przechwycił.
I będzie akcja, będą punkty czy nie? I nie udało się.
Szybka kontra zespołu krawaciarzy, jednak piłka nie wpada do kosza. Uliczka, Zabrowski za 3. Tak zwany airball, piłka przelatuje, nie dotykając ani tablicy, ani obręczy. I wyprowadza szarżę na kosz basketu, juniorów basketu Ireneusz Jaskółka, kierownik Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Piłka również nie wpada, tym razem niedolot. Kubik.
I Jaskółka.
Przechwyt Jaskółki. Ładny Jaskółka, Jarczak.
Podań. Rzut pod kosz, Marcin Borowicz zbiórka, został zblokowany.
Świetna akcja Jarczaka.
Ponowienie akcji.
Ponowienie przez Borowicza.
I prawie punkty. Grają drużyna VIP-ów, tak jest.
Piłka nie wpadła. Paweł Jarczak z pół dystansu.
Zbiórka pan Udało się dobić i proszę bardzo, przechwyt.
Dobija Krzysztof Pabich. Andrzej Czyż.
Coach Basket Piła, Andrzej Czyż, rzut pan Paweł Jarczak, zbiórka Marcin Borowicz. 12 widzimy właśnie przybiega ze swoją pociechą Basią kapitan Grzegorz Przewoźniak, brawo! No to teraz zacznie się mecz na poważnie. Zobaczymy te przygotowania codzienne po 3,5 godziny.
Grzegorz gra z swoją córeczką na ręku, z Basią, tak więc będzie dobrze. Wielkie brawa dla zawodników basketu. Okrzyk. I zaczynamy.
Niezwykle zdeterminowani zawodnicy VIP-ów. W pierwszej piątce wystąpi, jak widzimy, wiceprezydent Paweł Dalke, ustala skład pierwszej piątki. Krzysztof Kijak, Mariusz Markowski, Wysoki, Paweł Jarczak i szybki, bardzo szybki pod koszem
W przerwie po tej kwarcie zorganizujemy
Marcin Borowicz, dyrektor szkoły podstawowej numer 12.
do wygrania 100 zł.
W przerwie kwarty zrobimy licytację, jeszcze koszulki Agnieszki Bednarek, piłki ufundowanej przez Asseco Prokom i oczywiście koszulka z Mistrzostw Europy z podpisem Marcina Gortata.